My możemy się inspirować choćby proboszczem albo pobożną panią z mojego kościoła, która, która po prostu jest, no właśnie, która mnie, no, dla mnie jest przykładem wiary.
Babcią moją. Miłość się nie liczy, w znaczeniu nie jest policzalna przez ilość odmówionych różańców.
Mhm.
I tu przychodzi mnie z pomocą święta Urszula, która nam, siostrom zakonnym, które, tak jak ksiądz powiedział, oddałyśmy życie Bogu, ona mówiła, że trzeba czasami umieć opuścić Boga dla Boga.
Mhm.
No i teraz jest pytanie, czy ja jako siostra zakonna w słusznym wieku, chciałam powiedzieć, czy mogę inspirować się Carlo Acutisem?
Szczęść Boże, kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Spragnieni Duchowości. Dzisiaj wyjątkowy gość, siostra Ludmiła Świerczyna, Urszulanka, którą na pewno znacie z internetu. Ja osobiście śledzę i podziwiam. Bardzo się cieszę, że siostra się zgodziła porozmawiać dzisiaj.
No ja też jestem zaszczycona, naprawdę.
Dobrze, to już się powymienialiśmy tymi uprzejmościami, tak?
Tak.
To już zaliczone.
Już nawet wcześniej.
<laughs> Już nawet wcześniej. Kochani, dzisiaj taki temat chciałbym, żebyśmy porozmawiali na spragnieni duchowości. Rozmawiamy o takich rzeczach duchowych, chcemy przybliżać tematy, o których chyba mm, mam wrażenie, że czasem dorośli mają rzadko okazję, żeby o tym mówić. To znaczy dzieci jeszcze mają katechezę i na tej katechezie poruszają, poruszamy jakieś tam ważne tematy i jest możliwość zadawania pytań. Tak zwróciłem uwagę jakiś czas temu, że ludzie dorośli trochę nie mają komu zadać pytania. Jeszcze ci, którzy są gdzieś tam blisko, sióstr czy księży, okej, ale pracując na parafii widziałem całą masę takich y, naprawdę pobożnych, szukających Boga ludzi, którzy trochę się krępują, którzy nie mają jakichś takich bliskich relacji i dzisiaj chciałem porozmawiać o patronach. Y, Bo patroni, mamy ich, każdy z nas go ma, na chrzcie mamy jakiegoś patrona, na bierzmowaniu mamy patrona, czasem pracując w jakimś miejscu mamy patrona, a w sumie nie do końca wiemy, kto to jest i, i czy ten człowiek jest nam potrzebny. U Urszulanek święta Urszula Ledóchowska jest taką mocno e, cały czas e, widoczną i, i taką aktywną świętą. E, siostro, czy dzisiaj patroni są jeszcze potrzebni?
Święci patroni są dzisiaj bardzo potrzebni. Trochę tu mi tak się skojarzyło, jak ksiądz mówił, patroni, że Patronite trochę, tak tu w tym, tak.
Aha, no właśnie. Na marginesie dziękujemy patron, patronom z Patronite'a, którzy nas wspierają <laughs> lokowanie produktu.
Ale właśnie to jest coś, ktoś, kto nas wspiera.
Mhm.
I jeżeli my tutaj na ziemi mamy patronów, którzy nas wspierają w różnych dziełach naszych, działaniach, to tak samo Kościół proponuje nam świętych patronów po to, żebyśmy też wiedzieli, że nie jesteśmy sami, a przed nami były jakieś osoby, które szły jakąś określoną swoją drogą.
Mhm. Mhm.
Ta droga doprowadziła ich do świętości, bo zostali ogłoszeni świętymi czy błogosławionymi. I my trochę tak trzymając się tej ich drogi, albo przynajmniej jakichś elementów ich drogi, bo to nie da się naśladować świętego patrona jeden do jeden.
Mhm, no właśnie.
Ale mogę wybrać coś, co z tego świętego mi pasuje. Coś, co ym, inspiruje mnie. O, to jest dobre słowo, inspiruje.
Zdecydowanie tak. A ja mi się wydaje, że też to, co siostra wspomniała, jest trochę taką pułapką patronów. W sensie nie ich, tylko naszego przeżywania. Ja pamiętam z czasów seminaryjnych, no tam wczytywałem się w życiorysy różnych świętych i miałem taki syndrom, że czytałem o, nie wiem, świętym Janie Mariu, Ma-, Marii Vianneyu, on jadł spleśniałe ziemniaki i nic więcej.
Mhm.
No to żeby być świętym, to ja muszę teraz się głodzić i jak widać nie wyszło. Ale, ale miałem coś takiego, że ja nie chciałem się inspirować świętymi, tak. tylko jakby chciałem być tacy jak oni, nie? To jest taka trochę pułapka, prawda? Siostra widzi też u siebie w zgromadzeniu takie sytuacje?
Tak. To znaczy zastanawia mnie, na ile właśnie osoby świeckie inspirują się y, siostrą, świętą Urszulą Ledóchowską, która była jednak zakonnicą.
Mhm. No właśnie.
Ale jak widać, na tyle jej postać jest tak ukazana, może my to tak ładnie ukazujemy, y, że czy jestem siostrą zakonną, czy nie, to wyciągamy z jej życia takie cechy,
Mhm.
no takie jej przeżywanie rzeczywistości, że niezależnie od tego, w jakim stanie żyję, właśnie ona jest dla mnie inspiracją i pomocą.
Jasne.
I to, że Jan Paweł drugi beatyfikował wiele, wielu małżonków, wiele osób świeckich, teraz na przykład to, że mamy Carlo Acutisa, no za niedługo mamy nadzieję, że tak,
Mhm. No właśnie. Wspaniale, ale to jest, to jest super taki gest dla młodych właśnie, żeby, żeby ci święci nie byli takimi oderwanymi od rzeczywistości średniowiecznymi jakimiś postaciami, które no, żyły w takich czasach, które ciężko sobie dzisiaj nawet wyobrazić, a co dopiero je powtarzać, te różne zachowania.
tak.
Nie?
No i teraz jest pytanie, czy ja jako siostra zakonna w słusznym wieku, chciałam powiedzieć, czy mogę inspirować się Carlo Acutisem? No jednak chłopak, młody, działający w internecie i tu już coś mi się otwiera.
No tak. Mhm.
Czyli ci święci pokazują nam, y, że nie tylko jakaś jedna określona droga.
Mhm.
Też ostatnio rozmawiałam ze znajomą, akurat teraz o tym Carlo Acutisie tak się mi skojarzyło, że przedstawia się go jako patrona internetu i Eucharystii, orędownika Eucharystii.
Może tylko wtrąćmy dla tych, którzy nie wiedzą, Carlo Acutis, młody chłopak, który we Włoszech jako pierwszy, no nie wiem czy jako pierwszy, ale jako pierwszy święty, ogłoszony świętym, działał w internecie, dlatego jest patronem influencerów i teraz niedługo czekamy na jego kanonizację.
Tak.
Więc...
I tak rozmawiałyśmy właśnie o nim, że to nie tylko Eucharystia, nie tylko ten internet, ale mogę, poznając tę osobę, no korzystać z dóbr, jakie ona rozwijała w swoim życiu, a które doprowadziły ją do świętości.
Mhm. Jasne.
Więc czy to jest osoba zakonna, powiedzmy święta Urszula Ledóchowska, czy to są małżonkowie, rodzice świętej Tereski od Dzieciątka Jezus, zawsze to są ludzie, którzy przede mną szli, ich droga w cudzysłowie sprawdziła się.
Mhm. No właśnie.
Czyli trzymając się tej drogi, trzymając się jakichś takich elementów, które ich doprowadziły do bliskości z Bogiem, no bo to generalnie o to chodzi, no żebyśmy tak żyli, żeby tu na ziemi być blisko z Bogiem, a kiedyś tam no, przy Nim już w Jego Królestwie.
Ale myślę, warto tutaj podsum- takie podsumowanie zrobić, że po pierwsze, nie każdy święty jest dla każdego. I teraz nie chodzi o to, żeby wykluczać z grona świętych, tylko no nie muszę się inspirować życiem każdego świętego, tak? Tylko wybieram tych patronów właśnie, czyli spośród tych wszystkich świętych mogę wybrać sobie takich, którzy do mnie, do mnie docierają. Oczywiście od każdego można coś wziąć, ale no też <laughs> wydaje mi się taka, taka tutaj jest też kwestia, żeby mm, znaleźć swoją drogę do Boga. Tak? I teraz inspirując się różnymi, żeby tą swoją drogę odnaleźć, a nie właśnie tutaj wchodzić w buty kogoś i starać się gdzieś tam skopiować jakąś drogę, która, która była przeżyta.
Tak. To myślę też jest ważne i to widzę, że też tak działa, że często jest tak, że święci znajdują nas.
Mm, to
Że na różnych etapach naszej drogi, naszego życia my poznajemy różnych świętych. Ja akurat czytałam w nowicjacie, bo czytałam taką książkę Chrześcijanie. Tam były, były, były osoby, które jeszcze nie były ogłoszone świętymi, ale czytałam o Wenantym Katarzyńcu.
mhm. Mhm.
Ale wtedy to nikt o nim nie słyszał.
Nie kojarzę.
Nie?
Nie, przepraszam. Przepraszam. Nadrobię, obiecuję.
Tak? Ale to jest święty, który ostatnio cieszy się dużą popularnością i mam no, kilka przykładów takiego jego bardzo konkretnego wstawiennictwa, w cudzysłowie załatwienia różnych spraw.
Okej. Mhm. Okej.
Ja nie pamiętam z lat wielu przed, przedtem, żeby znana była święta Rita.
No okej.
Teraz święta Rita bardzo znana.
Bardzo znana postać.
Kiedy powstawało moje zgromadzenie, to był taki boom na świętą Małgorzatę Marię Alacoque mhm. od Serca Jezusowego. Więc myślę, że z jednej strony święci odnajdują się w danych czasach, ale też święci odnajdują nas.
Zgadza się.
I na pewno dużym błędem jest to, że ja próbuję naśladować tego świętego właśnie jeden do jeden.
Mhm.
Czyli jeżeli ta święta, ja, ja pamiętam ze swojego dzieciństwa, już nie wiem jaka to była święta, ale czytałam książeczkę i że ona taka była pobożna i ja zastanawiałam się, czy ja mogę odrabiać zadanie z matematyki w niedzielę.
Mhm.
Czy to już nie jest przeciwko Bożym przykazaniom.
No właśnie, dlatego tutaj też potrzebne jest jakieś towarzyszenie kogoś, kto będzie nam takie rzeczy wyjaśniał. Ja się spotykam z tym czasem na, w konfesjonale, że przychodzi ktoś, kto ma duże wyrzuty, takie sumienia i na przykład mówi, że no, medytuje tylko godzinę y, dziennie, że odmawia tylko tam pół różańca, a nie cały różaniec i coś tam, i coś tam, i coś tam, i coś tam, i coś tam.
Hmm.
Ja tak patrzę i tak mówię, no przepraszam najmocniej, a, a jakim pani jest stanie, w sensie, no i to jest młoda mama, która ma trójkę małych dzieci.
Tak.
No ani, ani to nie jest stan, w sensie to nie jest siostra zakonna, która poświęca całe swoje życie Panu Bogu na wyłączność i nie ma rodziny y, prywatnej takiej, żeby właśnie móc y, wypełnić ten czas modlitwą, ani to też nie jest okres jej życia, bo wiadomo, że kobieta, która ma trójkę dzieci i jest emerytką, no będzie miała dużo większą przestrzeń do tego, żeby poświęcić się Panu Bogu, niż kobieta, która ma dwadzieścia pięć lat, ma trójkę małych dzieci, czy tam trzydzieści lat ma trójkę małych dzieci. No i wiadomo, że ta miłość ma się wyrażać też przez, przez opiekę. Nie można, nie można jakby swojego stanu i swojego momentu w życiu zaniedbać, tak? Kosztem tego, że teraz będziemy wszyscy się modlić.
Ale tu, tu użył ksiądz bardzo dobrego słowa. Miłość wyraża się. I ta miłość wyraża się w modlitwie do Boga.
Dziękuję. Udało mi się coś powiedzieć mądrego.
Miłość, <laughs> miłość wyraża się też w jakimś konkretnym czynie.
<laughs>
Czyli jeżeli chodzi o miłość, to miłość się nie liczy. W znaczeniu nie jest policzalna przez ilość odmówionych różańców, przez ilość przeczytanych świętych książek czy godzin medytacji.
Mhm.
I tu przychodzi mnie z pomocą święta Urszula, która nam, siostrom zakonnym, które, tak jak ksiądz powiedział, oddałyśmy życie Bogu, ona mówiła, że trzeba czasami umieć opuścić Boga dla Boga.
Mhm. Mhm.
Czyli jeżeli ja jestem na modlitwie, a przychodzi ktoś i potrzebuje ode mnie konkretnej pomocy i to nie musi być, no nie wiem, bo nie, bo nie chciałabym, żeby teraz wyszło takie znowu takie stopniowanie, że pomoc po prostu wielka, ktoś umiera i ja idę, biegnę teraz, bo muszę pomagać.
Mhm.
To może być najzwyklejsza rzecz, że ktoś przechodził obok i przyszedł, żeby porozmawiać, bo chciał opowiedzieć o tym, co przeżył.
Mhm. Jasne.
I w tym momencie co ja robię? Jeżeli miłość, no to powiem, są takie sytuacje, że ja powiem, teraz mam czas na modlitwę. Zaczekaj piętnaście minut.
Tak.
I tej osobie te piętnaście minut jeszcze mogę powiedzieć, to chodź ze mną do kaplicy i, i wykorzystajmy ten czas wspólnie na modlitwę.
Mhm.
Ale będzie taki czas, że ja nie będę, nie będę odmawiać różańca sama czy z siostrami, bo właśnie idę świadczyć miłość w czynie, w spotkaniu, w byciu z kimś drugim.
Mhm.
Więc żeby też nie stwarzać sobie takiego... Jesteśmy wolni. No Bóg nas uczynił wolnymi i mm, nie może mnie zniewalać Modlit... No nie chciałam, jak to powiedzieć?
Nie, dobrze, dobrze, ale nie, nie, jakby nie chodzi teraz o to, żebyśmy byli zamknięci w jakichś takich schematach, trochę, bo my takie mamy trochę myślenie urzędnicze, to znaczy przychodzimy i tak, żeby być świętym trzeba to, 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 to.
No, tak. Mhm.
Nie, żeby być świętym trzeba słuchać Pana Boga, iść za miłością i, i znajdować, myślę, miejsce w sercu dla, dla wielu ludzi i to właśnie ta elastyczność sprawia, że ja mogę ciągle wybierać, że to nie jest kwestia, czy w moim życiu ważniejsza jest modlitwa, czy służba, zależy od momentu, zależy od mojego stanu ducha.
Tak.
Rozmawialiśmy, nie będziemy mówić nazwiska, ale rozmawialiśmy przed, przed włączeniem kamer o, o pewnym ojcu, który, którego zaprosiłem do rozmowy i który mi powiedział, nie, nie, nie w tym okresie. Zobaczmy za, za parę miesięcy, za pół roku. Teraz to jest taki okres w moim życiu, gdzie muszę się skupić na sobie, muszę sobie poukładać niektóre rzeczy. To, te wsłuchiwanie się, myślę, i w siebie, i w Pana Boga jest takim kluczem, nie?
I też duchowość to nie jest coś, co jest odrębne od mojego życia.
Hmm, właśnie.
Duchowość to jest coś, co kształtuje moje życie. I dobrze ukształtowane przez duchowość życie pomaga mi właśnie wybrać, pomaga mi się odnaleźć w jakichś sytuacjach.
Hmm.
Bo znowu, żeby nie było tak, że my teraz dzielimy. To jest moje życie, to jest czas na modlitwę, to jest moja, czas na rozwój mojej duchowości.
Tak jest.
Moja duchowość, moja modlitwa, moje życie to jest coś jednego. Ja jestem jednością.
I właśnie dla wielu wydaje się to tak trudne do połączenia i tutaj jest miejsce dla tych patronów. Wybieram kogoś, kto miał podobne elementy w życiu, które trzeba było ze sobą połączyć, tak? Na przykład, no, my teraz działamy z tymi kamerami, no Carlo Acutis jest świetnym przykładem, jak można było połączyć miłość do Eucharystii z ewangelizacją w internecie, tak? I, i właśnie wybieranie tych patronów jest okej, siostro, ale mam tak, taką sprawę, bo ostatnio miałem taką dyskusję z uczniami moimi i usłyszałem coś, czego się trochę nie spodziewałem, ale jest dla mnie dosyć trudne.
Tak.
Było dla mnie trudne do przyjęcia, bo rozmawialiśmy o, o autorytetach.
Mhm.
I ja się spodziewałem trochę, że jak ich zapytam o autorytety, to oni mi powiedzą coś w znaczeniu, no, że będą podawać nazwiska takich celebrytów, o których jest głośno, którzy niekoniecznie jakieś wartości, nawet nie chodzi z takimi, którymi się nie zgadzam, ale że w ogóle chyba nie bardzo deklarują jakikolwiek system wartości, tylko, tylko tak trochę idą przez świat z heja, tak, lekko duch. Ja też jestem lekko duchem, żeby było jasne. Ale mnie zaskoczyła młodzież, ponieważ mi wcale nie, nie wymieniali takich nazwisk, tylko mówili mi, że oni w ogóle nie mają autorytetów. Mówili, że oni w ogóle nie potrzebują autorytetów. A nawet jedna dziewczynka wstała, to było chyba w ósmej klasie, jedna dziewczynka wstała i powiedziała: księdza, Czy ksiądz jest, już nie pamiętam, co ona powiedziała, czy ja się skądś urwałem, czy ksiądz jest... Gdzie ksiądz żyje? Mamy dwudziesty pierwszy wiek. Ludzie już są dzisiaj tak rozwinięci i tak świadomi, że oni nie potrzebują żadnych autorytetów. A ja mówię, no dobrze, ale jeżeli będzie jakieś wydarzenie, o którym nic nie wiesz, którym musisz się jakoś opowiedzieć za czymś, no to kogo będziesz słuchała? To ja sobie wygoogluję i sobie się dowiem i sobie sam podejmę decyzję. Czy nie jest to trochę tak, że dzisiaj wśród młodych ludzi ten kult świętych, kult patronów trochę spada, nie ze względu nawet na Kościół czy tych ludzi, tylko ze względu na to, że, że my w ogóle żyjemy w takich trochę egoistycznych, takich egocentrycznych czasach, że każdy siebie uważa za najwyższy autorytet i trochę się odcina od przykładów czy rodziny, czy rodziców, czy świętych, czy jakichś postaci ważnych.
Trudno mi to nazwać i powiedzieć, ale przyszła mi do głowy Iga Świątek.
Mhm.
I czy to też nie jest tak, że jednak są autorytety, bo myślę, że Iga Świątek jest autorytetem
Mhm. Zgadzam się.
i jako sportowiec, ale też jako człowiek.
Mhm.
I czy to też nie jest tak, że ci młodzi ludzie, to akurat ta dziewczyna, czy oni bronią się przed nazwaniem kogoś autorytetem, że jednak jest ktoś, kto mnie inspiruje, bo może właśnie ktoś ich nauczył tego, że autorytet to jest jeden do jeden, ja za nim idę.
Okej. Mhm.
Ale oni są ludźmi, są, mają ludzi, który, którzy ich inspirują, mają ludzi, za którymi idą, czy to są, no przepraszam, influencer, tak, to czyli ten, który jakoś tam ma wpływ na kogoś, yy, czyli oni, jest jednak ktoś, kto może nie nazywają autorytetem, ale kto jest dla nich właśnie taką wskazówką i kogo oni słuchają.
Mhm. Mhm.
Yy, czy to wynika z naszego, yy, z takiego ogólnego egoizmu, a ja bym powiedziała może bardziej z zagubienia.
Okej. Okej, czyli, czyli myślicie, że, że ta dyskusja to była raczej walka o taką autonomię, żeby się nie przyznać, niż rzeczywisty, rzeczywiste pragnienie serca, tak? Że oni...
Taką mam nadzieję, że to z tego wynikało, bo gdyby to było, no mówię, z, z jednej strony nie mam autorytetów, ale idę za kimś, kto mi pokazuje kosmetyki, idę za właśnie, nie wiem, Iga Świątek, ktokolwiek inny, yy, a z drugiej strony mówię, nie, nie, nikt mnie nie inspiruje.
Okej. Mhm. Tak, tak. Mhm.
No to myślę, że to się tak nie da.
Jasne, jasne. No myślę, że tak naprawdę chyba przez całe życie szukamy tych autorytetów, świętych, patronów, ludzi, którzy właśnie gdzieś tam nas inspirują i którzy już przeszli podobną drogę, żeby, żeby nam trochę podpowiadać.
Ale też to, że my pokazujemy różnych świętych, że my yy, opowiadamy o nich, że mówimy też sami, dajemy świadectwo o to, myślę, że to jest bardzo ważne, dajemy świadectwo, że właśnie ta święta, ten święty no, w czymś mi pomaga, dopomaga, czuję jego wstawiennictwo, orędownictwo, to też kogoś może jakby też otworzy mu taką, taką, takie drzwiczki i mówi, to, ja, to może ja też mogę.
No właśnie, ja mam taką, nie wiem, czy się to kojarzy, świętego Leopolda Mandicza.
To jest taki...
No nie kojarzę.
Okej, no bo to jest bardzo mały, mało znany święty kapucyn, y, który był świętym spowiednikiem, miał metr trzydzieści pięć wzrostu. Ciekawy człowiek. Y, to jest mój patron od lat, lat, lat i w seminarium jest taka tradycja, chyba nadal jest, y, powiem szczerze, dawno nie byłem w seminarium, ale chłopacy na pierwszym roku mieli właśnie świadectwa o świętych i każdy musiał napisać o swoim świętym, wychodziło się na refektarz, no i się wygłaszało, to była pierwsza taka przemowa do loży szyderców, która tam siedziała i tylko czekała, co tam ktoś wymyśli.
Mhm.
<laughs> No i ja rzeczywiście pisałem o Leopoldzie Mandiću i to było świetne, że nikt nie znał jego historii. Bo to jest bardzo mało znany święty, tym bardziej, że żył w tym samym czasie co ojciec Pio, więc charyzmatyk mocno jakby, chociaż między nimi była ciekawa relacja, to na inną, inną historię. Ale właśnie w ten sposób właśnie to, co siostra powiedziała, że przez świadectwo do kogoś ten święty spowiednik dotarł i miał szansę zadziałać tym swoim przy, przykładem życia w życiu kogoś, kto wcześniej o nim w ogóle po prostu nie słyszał. Nie? To jest to o tych, że ci święci nas szukają przez różne, różnymi drogami.
Tak. I ostatnio też zajmuję się trochę historią naszego domu i, i czytam sobie świadectwa, opowiadania, wspomnienia sióstr na temat tworzenia tego domu, ale też w ogóle Urszulanek w Warszawie.
Mhm.
I nie ma tam może święte, jak to powiedzieć, na pewno są święte siostry, to chciałam powiedzieć, że są nieogłoszone święte, ale jak czytam o różnych siostrach, to powiem szczerze, one mnie inspirują.
Mhm. Mhm.
Bo oczywiście mamy świętą Urszulę, ale mamy całe zastępy innych sióstr, które świętymi ogłoszone nie są, ale ich życie, to co robiły, no to dla mnie w określonym moim teraz wieku, w określonych moich zajęciach, to pokazuje mi, zobacz, zrobiły to, no ty, ty też możesz.
Tak. Mhm. Tak. Ale to jest właśnie, nawet czasem to, co się mówiła, że jest czasem jakaś taka moda na jakiegoś świętego. Ostatnio coraz częściej pojawiają się mody na, na takich ludzi, którzy nie są jeszcze ogłoszeni świętym. Ksiądz Dolindo Ruotolo, było o nim bardzo głośno przecież ostatnio, prawda?
Mhm.
I no my możemy się inspirować choćby proboszczem albo pobożną panią z mojego kościoła, która, która po prostu jest, no właśnie, która mnie, no dla mnie jest przykładem wiary.
Tak. Babcią moją.
Nie wiem, czy, jest, czy była świętą, czy będzie ogłoszoną, czy będzie wyniesiona, nieważne. Inspiruje mnie i to jest, to jest też w jakiś sposób moim... Zresztą ja się też często spotykam z tym, że właśnie babcia, która już nie żyje, która nigdy nie będzie wyniesiona na ołtarze, jest moją patronką. Ktoś mówi tak, że ja wspominam, jak się razem modliłyśmy, ja czasem wierząc w to, że jest blisko Pana Boga, za jej stawiennictwem proszę o coś i to myślę, że to jest takie piękne wyrażenie tych potrzeb.
I spina to wszystko świętych obcowanie, bo to nie tylko tych świętych, którzy są ogłoszeni i błogosławionych, ale właśnie tych, którzy byli blisko nas, tych, którzy byli przed nami, których być może tylko my znamy, bo byli naszymi sąsiadkami czy babciami.
Mm. Tak jest. Mhm.
no ale których podziwiamy, którzy nas pociągają, którzy no, pokazują nam, że w takim świecie jak my, bo oni często żyją w tych samych warunkach, co i my żyliśmy, no, że da się zachować pełnię człowieczeństwa, da się być dobrym, da się być wierzącym.
Mhm. Jasne. Pięknie. Słuchajcie, wspaniale się z siostrą rozmawia i mam wrażenie, że to, ta rozmowa mogła być trwać i trwać. Musimy pomału kończyć, ale mam nadzieję, że się z siostrą jeszcze spotkamy.
Niezbadane są wyroki boskie. I jak to widać...
A nawet, nawet myślę, że trochę zbadane, bo już mamy kontrakt podpisany na co najmniej jeszcze jedno spotkanie.
<laughs> Ale tak samo myślę, że jak to jest, to jest też bardzo fajne, że tak jak święci szukają nas i w określonym czasie jakiś święty jest bardziej popularny, tak samo mam wrażenie, że właśnie ludzie jakoś tak się spotykają.
Mhm.
Być może to jest spotkanie tylko na jeden raz i inspiracja, może dobra pamięć o kimś, bo ja od dzisiejszego spotkania i o księdzu, i o Monice, która tutaj za kamerami siedzi, no na pewno będę pamiętała i będę myślała o was inaczej niż wtedy, kiedy tylko spotykałam was patrząc w internecie.
Mhm. Aż się boję zapytać, czy lepiej, czy gorzej. Ale zostawmy to bez, <laughs> bez komentarza.
Tak samo, tak samo dobrze.
Żartuję oczywiście. Kochani, bardzo serdecznie dziękujemy za tą dzisiejszą rozmowę. Bardzo dziękuję siostrze i dziękujemy za to, że jesteście. Dziękujemy jeszcze raz patronom. Dziękujemy za, za to, że nas śledzicie na Instagramie, na Facebooku, na TikToku. Wszędzie tam was zapraszamy. Codziennie przygotowane są dla was nowe materiały. Do zobaczenia za tydzień o godzinie piętnastej. Kolejne Spragnieni Duchowości.
Amen.